Mamy tu jakieś perfekcjonistki? Twój perfekcjonizm może być odpowiedzią na zaniżone poczucie własnej wartości. I niestety ta strategia nie działa. Gdy masz wrażenie, że inni ludzie są od ciebie lepsi, mądrzejsi, szybsi, ładniejsi, bardziej doświadczeni, myślisz sobie, jak zrobię więcej i lepiej, udowodnię im i sobie, że nie jestem do niczego. Tylko że ile byś nie zrobiła, to wciąż za mało, bo problemem nie jest to, ile robisz, tylko to, że twoje poczucie własnej wartości nie może się tym napełnić, bo jest dziurawe i wszystko ucieka. Perfekcjonizm jako odpowiedź na zbyt niskie poczucie własnej wartości jest jak napełnianie dziurawego worka. Nie widzisz efektów i jesteś coraz bardziej zmęczona dopieszczaniem zadań i robieniem czegoś za kogoś, bo musisz się wykazać lub nie potrafisz odmówić. Znam to doskonale, wciąż miewam takie tendencje, ale jestem dowodem na to, że da się to zmienić. Po raku zaczęłam z tym działać i naprawdę są efekty. Odpuszczam, odmawiam, niektóre rzeczy robię na osiemdziesiąt procent, czasem nawet na sześćdziesiąt procent. Trzeba załatać dziurę. Sposoby w tekście, tu moja nowa książka, a to ja, nieperfekcyjna. Sponsorem dzisiejszej edukacji jest Yourkaya. Polecam Ci ich nowe produkty do demakijażu. Nie bójmy się zmyć z siebie tego, czego czasem po prostu nie potrzebujemy. Zdrówka! <laughs> O kurde, tam była igła?